Cześć, pozwolicie, że dzisiaj wyjątkowo na początku filmu zwrócę się nie do Was, tylko do Forda. Otóż w Fordzie zrobiłeś bardzo brzydką rzecz. Otóż ja, jako człowiek, któremu płynie benzyna we krwi, nie powinien się jarać samochodami elektrycznymi, a za mną stoi samochód elektryczny, którym naprawdę się jaram. I wiem, w co Ford gra, a nadal daje się nabrać. O co chodzi? Zobaczcie sami. No nie ma co ukrywać, że dzisiaj mamy ciężki temat, bo ten samochód to elektryczny crossover, czyli właściwie wszystko to, co jest nie tak z dzisiejszą motoryzacją. No ale z drugiej strony to Ford Mustang, tak przynajmniej głosi ten znaczek, czyli uosobienie tej prawdziwej motoryzacji. Ford postanowił połączyć te dwa światy, żeby stworzyć Forda Mustanga Mach-E. Co z tego wyjdzie? Przyznam, <laughs> że sam jeszcze nie wiem. Z jednej strony może być prawdziwy sukces, olśnienie na miarę Mustanga Mach jeden z roku sześćdziesiątego dziewiątego, ale z drugiej strony też może wyjść totalna klapa na miarę Mustanga trzeciej generacji z lat osiemdziesiątych. No, dzisiaj mam nadzieję, że wspólnie z Wami postaram się dowiedzieć, jak jest w rzeczywistości. Na początek musimy sobie wyjaśnić jeszcze jedną rzecz, bo niezależnie od Waszej opinii na temat samochodów elektrycznych, no od nich już nie ma odwrotu. Nie wiem, czy słyszeliście, że Ford od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będzie posiadał odpowiednik każdego swojego modelu w wersji plug-in albo czysto elektrycznej, a od roku dwa tysiące trzydziestego w Europie będzie sprzedawał wyłącznie samochody elektryczne. Więc dzisiaj nie będziemy się rozwodzić nad kwestią, czy takie samochody mają sens, czy nie, czy dobrze, że Ford zrobił takie auto, bo właściwie to już zostało zdecydowane za nas. Klamka już zapadła, nad tym nie ma co się zastanawiać. Pozostaje tylko zastanowić się Fordowi, jak zrobić, żeby ludzie chcieli kupić takie oto elektryczne auto za cenę od dwustu szesnastu tysięcy stu dwudziestu złotych albo nawet powyżej dwustu osiemdziesięciu sześciu tysięcy złotych, jak w przypadku tego samochodu, który widzicie tutaj. Widać w Detroit wiedzieli, jak wielkie wyzwanie ich czeka, dlatego postanowili wyciągnąć swoje najcięższe działo, największą legendę, czyli Mustanga. No i właśnie tego swojego pierwszego elektrycznego crossovera postanowili bardzo skrupulatnie za Mustanga przebrać. Zwróćcie uwagę, że na całym samochodzie nie ma praktycznie ani jednego znaczka Forda. Wszędzie mamy tylko te koniki. No i mamy też wszystkie inne obowiązkowe elementy Mustanga, czyli ten grill, no a właściwie tylko tutaj Obrys grilla, no to jest samochód elektryczny, który nie potrzebuje wlotu powietrza w tym miejscu. No mamy te bardzo muskularne przetłoczenia, które by sugerowały, że tutaj jest jakiś wielki bulgoczący silnik. No mamy też w końcu takie wyraźnie zaznaczone nadkola. No mamy też ten charakterystyczny pas tylny. Co ciekawe, tutaj jest taki fajny trik, na który chciałem Wam zwrócić uwagę, że we wszystkich egzemplarzach, niezależnie od koloru, ta część jest czarna, co sprawia, że patrząc z boku, ten samochód ma mieć linię właśnie nie jakiegoś nudnego, rodzinnego suwa, tylko takiego fastbacka oryginalnego. Według mnie projekt robi lepsze wrażenie na żywo niż na zdjęciach, ponieważ jest w nim zawartych wiele naprawdę fajnych detali, które wprowadzają tutaj taki futurystyczny klimat, choćby samo wsiadanie. Mam tutaj kluczyk, który akurat co prawda ma znaczek Forda, no nie Mustanga, niemniej, gdy zbliżam się z nim do auta, to nie mam żadnej klamki, mam tylko taki uchwyt, który w sumie nie wiem po co jest, bo samochód otwiera się tym przyciskiem. Wow, więc tak jak tutaj nacisnę, to wtedy się uchylają drzwi. Alternatywnie można także otwierać samochód z pomocą kodu, który samemu sobie można ustalić i po prostu wchodzić bez kluczyka, co jest takim fajnym nawiązaniem do tej amerykańskiej mody z lat osiemdziesiątych, kiedy też samochody można było otwierać takimi kodami. Nie były to może najlepsze czasy Forda, tak w mojej opinii, no ale jednak tutaj ten samochód przez cały czas chcę pokazać, że jest silnie osadzony w tej tradycji tej marki, co nie zmienia faktu, że jest też wiele nowoczesnych rozwiązań, bo można ten samochód otwierać nie z pomocą kluczyka, nie z pomocą tego kodu, ale także z pomocą smartfona. Można sobie zainstalować odpowiednią aplikację, sparować ten samochód i w ogóle wsiadać i uruchamiać i odjeżdżać nawet bez posiadania kluczyka, tylko wszystko z pomocą telefonu. No, takie czasy. Jeśli to wszystko brzmi futurystycznie, to dlatego, że tak naprawdę jest. To jest naprawdę samochód jak wyciągnięty z przyszłości. No i coś zupełnie nowego w historii Forda. W środku oczywiście główną innowacją jest ten ogromny ekran o przekątnej piętnaście i pół cala, standardowy we wszystkich wersjach wyposażenia. To jest podobno coś, o co producenta prosili potencjalni klienci. Dla mnie to brzmi trochę tak, jakby ci potencjalni klienci poprosili po prostu o drugą Teslę. No i tutaj nawiązań do tej Tesli według mnie jest więcej. Oprócz tego, no, oczywiście dość łatwego do zauważenia formatu tego samego ekranu, także same funkcje tego ekranu są podobne, włącznie z tymi aktualizacjami, które można wykonywać zdalnie. Więc producent też mówi, że w miarę jak właściciel będzie miał ten samochód, to będą się pojawiały kolejne aktualizacje, dzięki którym ten samochód będzie miał na przykład większy zasięg, dzięki lepszej gospodarce energii będzie posiadał kolejne funkcje jazdy autonomicznej. No i mam nadzieję, że też wtedy zacznie szybciej działać ta mapa przez Android Auto, która tutaj teraz działa Dość wolno, prawda? Więc no dobrze, te wszystkie funkcje takie futurystyczne są, ale z drugiej strony cieszy fakt, że Ford nie zapomniał, że jednak nie jest firmą technologiczną, ale też producentem samochodów i są te nawiązania do Mustanga. No, po pierwsze oczywiście ten kształt deski rozdzielczej, to jest Mustang, jakby nie było. Bardzo fajnym nawiązaniem według mnie jest tutaj ten napis Ground Speed, czyli prędkość naziemna, dokładnie tak samo jak to wyglądało w Machu sprzed pół wieku. Cieszy mnie też fakt, że ten cały ekran jest rozplanowany w dość taki praktyczny sposób, bo tak jak często nie jestem zwolennikiem tych dotykowych ekranów, tutaj te przyciski są na tyle duże, jakoś tak sensownie rozplanowane, że podczas jazdy mnie to nie irytuje. Co więcej, niektóre z tych kluczowych funkcji, jak na przykład nawiew na przednią szybę, o dziwo, ma swój fizyczny przycisk, również tutaj troszkę schowany, ale jednak w krytycznej sytuacji zapewne można po niego sięgnąć, a nie przebijać się przez te wszystkie menu. Więc tak, futurystyczny, ale jednak jak Mustang, więc to wiemy o desce rozdzielczej, ale teraz pozostaje nam sprawdzić najważniejszą rzecz, czyli czy ten samochód jeździ jak Mustang. Ford Mustang Mach-E debiutuje na polskim rynku z dwoma wersjami wyposażenia, dwoma dodatkowymi pakietami i dwoma rozmiarami akumulatorów. Cennik zaczyna się od wersji z jednym silnikiem o mocy dwustu sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych, napędem na tył i akumulatorem o pojemności netto siedemdziesięciu pięciu kilowatogodzin. Do testu dostałem wersję z drugiego krańca cennika, czyli z napędem na cztery koła, dwoma silnikami o mocy trzystu pięćdziesięciu jeden koni mechanicznych i większym akumulatorem o pojemności dziewięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin netto, co według cyklu pomiaru W L T P przekłada się na zasięg pięciuset czterdziestu kilometrów. W idealnym świecie szybką ładowarką o mocy stu pięćdziesięciu kilowatów akumulator ten można naładować do osiemdziesięciu procent w czterdzieści pięć minut. Ładowanie do osiemdziesięciu procent z pomocą domowego wallboxa zajmie już raczej około sześciu godzin, a z pomocą zwykłego gniazdka prawie dobę. Jesteśmy już na drodze, na drodze nawet szybkiego ruchu, więc zacznę od tego, że mamy trzy tryby jazdy w tym samochodzie, których nazwy wyjaśniają, o co w nich chodzi, czyli mamy tryb Active, czyli aktywny, taki uniwersalny, w którym samochód się dostosowuje do prowadzenia kierowcy. Mamy tryb Whisper, czyli taki tryb cichy, w którym mamy słabsze odzyskiwanie energii z hamowania i właściwie taką płynniejszą, y, jazdę, taką bardziej komfortową można powiedzieć. No i mamy tryb jazdy Untamed. O, słyszycie? Od razu jakby się pojawił jakiś dźwięk silnika, pojawiły się takie bardziej żywiołowe reakcje na pedał gazu. Także od razu przechodzimy do rzeczy. No i sobie depniemy i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Zobaczcie, jest koło nas auto. Będzie nas próbował wyprzedzić.
No. Powiedziałbym, że nie jest to może jeszcze aż takie wgniatanie w fotel, jak jest powiedzmy w Tesli, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że jeszcze pojawi się topowy Mustang G T, którego rolą będzie zapewne wtedy takie wgniatanie w fotel, jak ma to miejsce w Tesli. Ogólnie jednak no, wrażenie tutaj jest bardzo pozytywne, w każdej chwili na pewno mocy nie brakuje, ta moc jest dostępna, no zobaczcie, w każdej chwili jest dostępna moc. No fajne to jest, fajne to jest. I ten dźwięk, no trochę głupi, prawda? No bo to jednak to jest dźwięk z głośników, no ale działa, no to wszystko tutaj działa. Jeśli mam się trochę poczepiać, to muszę przyznać, że sama praca pedału hamulca trochę taka, no troszkę słabo to jest wymodulowane, muszę się jeszcze do tego przyzwyczaić, ale też z kolei trzeba pamiętać o tym, że tutaj w tym menu mamy o sterowanie pedałem gazu, taki taką funkcję, dzięki czemu jak puszczam gaz, tutaj bardzo mocno on od razu, samochód próbuje odzyskać energię z hamowania i rzeczywiście podczas jazdy w mieście można przez cały czas prowadzić tylko z użyciem pedału gazu, to znaczy tak jak sobie go puszczam, to od razu sam samochód zwalnia no, bardzo mocno. Kolejny punkt, czyli układ kierowniczy. Jak na Forda przystało, oczywiście jest nieźle, tylko tutaj jest nieźle jak na warunki samochodów elektrycznych, czyli ostatecznie jest dalej dość sztucznie, jest trochę mało intuicyjnie, jest to wspomaganie takie troszkę nienaturalne, no nie jest aż tak dobre jak w wytrawnym samochodzie sportowym, ale myślę, że jak najbardziej tutaj Fordowi należą się i tak brawa, bo biorąc pod uwagę masę samochodu i jego formę, to jest nieźle. Masa samochodu tutaj w tym wypadku wynosi aż ponad dwa tysiące sto kilo, no i nie udało się jej do końca zamaskować, bo tak, z jednej strony to prowadzenie jest trochę nienaturalne, z drugiej strony zawieszenie też nie zawsze sobie do końca daje radę, to znaczy przechyłów nie ma, kontrola podwozia jest znakomita, ale jeśli chodzi o takie, powiedzmy, tuszowanie niektórych nierówności drogi, czy jazdę po torach kolejowych, no nie zawsze wypada to aż tak dobrze, co jest właśnie wynikiem tego, że to jest po prostu cholernie ciężki samochód i praw fizyki się nie oszuka. A jak się sprawdza Mustang Mach-E jako S U V? No cóż, zaskakująco dobrze jak na samochód, który ma Mustanga w nazwie. Rozstaw osi mierzy tutaj całe dwa i dziewięć dziesiątych metra i jak przystało na samochód elektryczny, tutaj wnętrze dobrze wie, co z tym rozstawem zrobić. No, panuje ogólnie taka przestronna atmosfera, że tak powiem. Z przodu mam tutaj wiele, wiele takich naprawdę pojemnych, funkcjonalnych schowków, także w drzwiach są duże kieszenie, z tyłu jest idealnie równa podłoga, nie ma żadnego tunelu środkowego, a więc także ten komfort na nogi z tyłu jest dobry.
Na głowy powiedziałbym, że są już teraz samochody elektryczne, na które jest troszkę więcej miejsca, ale biorąc pod uwagę tą linię dachu jest naprawdę ok. Więc ogólnie można bez obaw brać ten samochód jako samochód dla całej rodziny, który wystarczy na potrzeby także jakichś różnych hobby. No chyba że Twoim hobby akurat jest jeździectwo i byś chciał ciągnąć konie, to wtedy akurat nie, dlatego że tutaj zdolności pociągowe tego samochodu wynoszą siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Taką przyczepę maksymalnie może ten samochód ciągnąć. No, nie jest to najlepszy wynik nawet wśród samochodów elektrycznych. Idąc jeszcze dalej do tyłu, mamy bagażnik o pojemności czterystu dwóch litrów, co trzeba przyznać, nie jest wynikiem za dobrym. Muszę tutaj zachować sprawiedliwość, ponieważ niedawno w teście Skody Enyaq i V powiedziałem, że bagażnik o pojemności pięciuset osiemdziesięciu pięciu litrów w przypadku tamtego modelu nie robi szału, no więc tutaj tym bardziej tego szału nie ma. Choć na obronę Mustanga trzeba powiedzieć, że tutaj z przodu pod tą tak muskularnie wyrzeźbioną maską może nie mamy benzynowego V osiem, ale mamy kolejny bagażnik, więc w sumie dobre i to, mamy tam dodatkowe sto litrów i co ciekawe, mamy tam patent znany z Forda Pumy, to znaczy, że na spodzie tego bagażnika jest korek, który można sobie otworzyć i spłukać tą przestrzeń na przykład szlauchem, dzięki czemu możemy tam wozić na przykład brudne buty czy jakieś inne przedmioty związane z waszym jakże aktywnym trybem życia. No alternatywnie można też tam wozić kable i to zapewne najczęściej właściciele będą robić, bo nawet ta przestrzeń jest tak sprytnie wymodelowana, że tam akurat wsadza się takie torby i te kable w sam raz tam pasują. Do tego dochodzi jeszcze naprawdę dobre wyposażenie, z którego duża część już należy do wyposażenia standardowego. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że tutaj ten cały element to jest taki soundbar, mówiąc modnie, tak jak się teraz mówi, czyli taki głośnik firmy Bang and Olufsen. No ogólnie, jeśli chodzi o takie to postrzegalną jakość, brzydkie słowo, no ale w sumie o to chodzi w nowych samochodach, to wszystko sprawia naprawdę dobre wrażenie. Mamy dobre materiały, dobrze wykonane, a więc w przeciwieństwie do wielu samochodów elektrycznych, w których no jednak na jakości się oszczędza, tutaj wręcz przeciwnie. Tutaj muszę przyznać, że jest poziom nawet wyższy niż w standardowym Fordzie i to mnie sprowadza do tezy, że ta cena tego samochodu, czyli zawierająca się tam gdzieś w przedziale między dwieście kilkanaście a niecałe trzysta tysięcy złotych, to jest dobra cena. Bo jeśli to porównujemy z Teslą albo Volkswagenem I D cztery, tutaj jakość wykonania i ogólnie to, co ten samochód oferuje, to według mnie jest coś lepszego. To jest samochód, który góruje nad nimi nie tylko pod względem właśnie takiej ogólnie atrakcyjności wnętrza, ale także pod względem prowadzenia. I jeśli weźmiemy nawet pod uwagę samochody z silnikiem spalinowym, które oferują podobne osiągi, czyli na przykład B M W X trzy M czterdzieści i, bo tam jest mniej więcej podobna moc silnika, podobne gabaryty, No to tamten samochód jest jeszcze droższy o jakieś pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc nawet biorąc pod uwagę, że to jest Ford, a tamto B M W, to jest dalej dobra cena za ten samochód. Dlatego też myślę, że Ford w Polsce absolutnie nie będzie miał problemu ze sprzedażą tych dwustu dwudziestu egzemplarzy, które chce u nas sprzedać w tym roku. Tym bardziej, że już sprzedało się ponad sto trzydzieści sztuk, zanim ktokolwiek zobaczył ten samochód na żywo. A więc myślę, że jeszcze będzie musiał polski importer sporo powalczyć o jakieś, e, kolejne zapasy w fabryce. Więc możemy już naprawdę mówić o sukcesie tego modelu. E, no tym bardziej, że no akurat polski rynek to jest jakaś tam mniejsza raczej z punktu widzenia całego świata. Bardziej wymowny jest sukces na rynku amerykańskim, bo tam tylko w styczniu sprzedało się już trzy tysiące trzysta egzemplarzy. I co kluczowe, mniej więcej tyle samo mniej sprzedało się samochodów Tesli. A więc to pokazuje, że ten plan Forda naprawdę działa. Więc może Mustang Mach-E nie jest w tej chwili jeszcze samochodem, który by wyciągał, e, kierowców z samochodów benzynowych, no ale już przynajmniej naprawdę w wymiarze samochodu elektrycznego jest sukcesem. Więc, y, no, nie zastępuje jeszcze samochodu spalinowego, ale też nie taki jest jego cel, no bo, y, właściwie ten Mustang z silnikiem benzynowym przez cały czas jeszcze będzie na polskim rynku trwał. Takie dostałem zapewnienie od y, dyrektora Forda w Polsce, więc jeśli dzięki temu, że ten samochód wszedł na rynek i że cieszy się zainteresowaniem, również, y, ten Mustang z silnikiem benzynowym przez cały czas będzie mógł trwać na naszym rynku, jego kolejne jeszcze ciekawsze wersje będą się mogły tutaj pojawiać. Ja uważam, że to bardzo uczciwy deal. I mało tego, uważam również, że prawdziwy fan Mustanga po przejażdżce tym modelem będzie skory do tego, żeby obok swojego coupé z benzynowym V osiem postawić także ten samochód jako taki rodzinny S U V do jazdy na co dzień. Naprawdę ten samochód jest na tyle dobry. I tym sensacyjnym stwierdzeniem żegnam się dzisiaj z Wami. Dziękuję za uwagę, za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Autocentrum i oglądania kolejnych filmów. Dzięki.